Ja wjeżdżam teraz na teren Centrum Handlowego Europa Centralna w Gliwicach. Mamy tutaj na terenie parkingu strefę ograniczonej prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę. I chciałem Was przestrzec tutaj, szczególnie właśnie jak jedziemy w takich warunkach jak teraz, a więc yy, gdzieś tam zmniejszona przejrzystość powietrza czy wieczór, bo zwróćcie uwagę, w tego typu strefach, i tutaj właśnie tak to występuje, mamy takie niewielkie dosyć znaki. Tutaj między innymi jedno z rond takimi niedużymi znakami jest yy, oznaczone, aczkolwiek tutaj w zasadzie każda z tych yy, alejek, gdybyście gdzieś pojechali, to znaki ustąp również będą takie niewielkiego rozmiaru.